Cześć siemanko, ja jestem Dawid i witam Was z powrotem u mnie na kanale. I dzisiaj widzę się w Krakowie z reprezentantem Polski w Socca. Witam Cię, Norbi.
Cześć, witam wszystkich.
Słuchaj, ja wiem, że duże osiągnięcia ostatnio, duże osiągnięcia jeszcze wcześniej, bo yy, no, nagroda za najlepszego króla strzelców zobowiązuje.
Tak, tak, była nagroda Króla Strzelców, była też nagroda najlepszego zawodnika na świecie. Wiesz co, to na pewno napędza do cięższej pracy. Już tutaj z chłopakami rozmawialiśmy, że tamten rok był super, tylko drużynowo nic nie osiągnęliśmy. To ten rok musimy to przełożyć wszystko na, na sukcesy drużynowe, narodowe, klubowe, nie?
Wiem na pewno ze swojej perspektywy, kto jest tym pociągiem, który to dosłownie, że ciągnie, strzela bramki i to wszystko. Wy zaraz się wszystkiego dowiecie zaraz o Norbim. Pamiętajcie oczywiście o zasubskrybowaniu kanału, a my się idziemy rozgrzewać.
Refuse to lose, I'm born defiant. Solitude, I'm not reliant. Played it cool to keep shit low key, but really I'm a giant. Mama.
Ale moi drodzy, zanim przejdziemy do pierwszej konkurencji, Norbi, bo oni nie wiedzą, co to ogólnie jest socca.
Socca to jest między coś halą a trawą, jedenastoosobową.
I tutaj się gra jest w mniejszej ilości, bo tu się gra po sześciu.
Tak, po sześciu, pięciu plus bramkarz, bardzo intensywnie, dużo strzałów, dużo bramek, dużo pięknych bramek. Lepsze niż futsal, bo jest więcej tych sytuacji i dużo, dużo lepsze niż trawa, no bo cały czas dynamicznie wyniki się zmieniały i tak dalej, nie?
Zawodnicy z pola na pewno i tu, i tu pracują. Na pewno z perspektywy bramkarza, jakbym miał powiedzieć, to fajnie, że się więcej dzieje. Na przykład mnie to na przykład fokusuje mega.
Tak.
Ale czy są jeszcze jakieś takie, jakbyś miał powiedzieć, jedną jakąś specjalną zasadę socca? Czy jest coś takiego, na przykład, nie wiem, w futsalu, na przykład, nie wiem, bramkarz może tylko raz dotknąć, nie wiem, piłki podczas tego.
Hmm?
Czy jest coś takiego w soccu?
Wiesz co, nie, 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 nie ma czegoś takiego. Tutaj jest dowolność, nie ma, nie ma czegoś takiego, że tylko raz może bramkarz dotknąć.
Okej.
Na Mistrzostwach Świata jest tak, że bramkarz y, nie może dotknąć piłki od, od swojego zawodnika poza polem karnym. To jest, to jest coś, to jest tylko taka jedna zasada i w sumie tyle.
O, no czyli to, czyli to jest ta jedna specjalna zasada. I ile jeszcze mecze trwają? Ile jedna połowa?
Dwa razy po dwadzieścia minut. Dwa razy po dwadzieścia minut, tak, te czterdzieści minut gry, no wystarczająco, nie?
dwadzieścia minut.
Naprawdę.
I dla Ciebie, czy jest to jak dla osoby ofensywnej, jest dla Ciebie bardzo męczące?
Bardzo męczące, tak, bardzo męczące. Jest, jest ciężko, bo to jest dynamiczne. Dla bramkarza jest fajnie, ty byś miał bardzo fajnie, no bo my mamy takiego bramkarza, co cały czas gra nogami, robimy przewagę i to wiesz, sam grasz piłkę, to jak masz przewagę jednego zawodnika na boisku, to jest bardzo dużo.
Mhm. To dużo robi różnicę.
Jak bramkarz umie grać nogami, akurat mamy takiego bramkarza, czy w klubie, czy w reprezentacji, to, to robimy te wyniki.
Moi drodzy, wy już wiecie, to, co to jest. My przechodzimy do pierwszej konkurencji, którym są rzuty karne, ale w wersji socca. I też sobie możesz zresztą powiedzieć, co, na czym to polega.
Tak jest, Je- jedziemy od połowy tutaj z bramkarzem, sam na sam, dziesięć sekund na skończenie akcji.
I jaka jest jeszcze zasada z tym z bramkarzem, że jeżeli ja ci wypluję to?
Tak, no mam dziesięć sekund, jak mi wyplujesz, no to, to ten czas mija, nie? No, dziesięć sekund tylko na skończenie akcji.
Wy wiecie, a my jedziemy z konkurencją.
Jesteśmy?
A, szybki na nóżkach!
A! Dobrze, jeden zero mamy to. Jesteśmy?
Tak! Uuu!
Ajajajajaj.
Jak odszedłeś tą stronę takim szybkim balansikiem, chciałem cię złapać do tej drugiej strony, ale mówię, o kuźwa.
Kurwa.
Szybko zostałeś na nogach.
Zgłupiałem trochę. Jest jeszcze jedna fajna zasada, o której właśnie nie powiedziałem. Jak faulujesz zawodnika, to jest automatycznie gol. Nie mówię, że faulowałeś, tylko jak byś sfaulował, to jest automatycznie bramka.
Czyli to... No. Ale ty sytuacyjnie tak samo, jak w sensie, jak jest przystał na sam życie kosz i tyle.
Tak. Tak, nie, chodzi mi teraz masz karny Socca.
No.
Idziemy, ty mnie na przykład, nie wiem, mijam cię, ty mnie faulujesz, jest automatyczny gol, no.
Gol. Okej.
Taka ciekawostka. Ajajaj, niedobrze.
Okay.
Oj, oj, oj.
Nie spodziewałem się szybkiego strzału. Cały czas się boję, że, że będziesz mnie przekładał.
O.
Tak jest!
No nie może to być tak, że przyjechali i, i z nami tu wygrają.
Nie!
Uff.
Widzę po raz pierwszy pierwszą różnicę, że na nogach depnięcie to ciężko mi jest złapać potem.
No. Jest szybkość, no. Kurczę, bo tra na trawie jest inaczej, nie? Bo to wytrzymałość musisz mieć lepszą.
No.
Mniej masz piłkę przy nodze. Kurde, jedno, dwa zagrania gorsze na trawie, jesteś troszkę zamknięty, psycha siada. A tu masz tą piłkę cały czas przy nodze, nie?
Dawno w sensie nie miałem takiego gościa, w sensie na futsalu to wiadomo, to jest mniej, że tu robisz tylko krok i domykam cię, a tu mam, wiem, że odejdziesz, możesz, masz jeszcze dużo miejsca, a ja cię muszę gonić.
No. No.
I chodzi o to, że mi pach, pach odejdziesz, to mam taką ścigawkę.
No. Ale dobrze stoisz na nogach, tak jakby szybki bardzo jesteś.
Tak powiedział mi to. Jest!
Słuchaj, no trener może oglądać reprezentacji, to Meksyk w grudniu.
Pisałem do Reszki, czy mogę wejść na czwartego.
Jesteś?
<laughs> Jestem gotowy.
Co, potniemy go. A!
<laughs> Myślę, widziałem uśmiech, ale mówię, nie, on się ładnie do mnie uśmiecha. Dobra, to było smooth, smooth. A! Moja głowa, jak trzymasz sobie i tak, i gubisz tymi, wiesz, tak biodra, wiesz, biodrami, wiesz, dokładasz stopy, potem ciężko.
No. Bo, bo co, ty wychodzisz i czekasz, nie?
Muszę, muszę, w sensie, wiesz, staram się ciebie przeczytać, kiedy ty, wiesz, oddasz strzał, bo na mijance nie mam szans.
Czekać. No. No, no, no. No bo to jest takie... Wiesz co, my na przykład też byliśmy na Lidze Mistrzów, to drugie miejsce zajęliśmy. Na przykład dużo zawodników, mogę piłkę?
Jasne?
Dużo zawodników, nie tak jak ja biegnę od połowy na wprost siebie, tylko pod kątem i po długim słupku strzelają. Bo kiwka to wiesz jak jest, nie? No raz wyjdzie, raz nie, no.
Jasne. Na razie ci wychodzi za dobrze.
Chyba że mu wcinkę dasz, no to... Chyba czas, nie?
Chyba.
O!
Wow! Ale parter, pal nogi mi się palą.
Nie! <laughs> To jest tak zwany u nas wujek przypadek.
Tak, tak.
Fuck! Tak. Nie, no i gówno. Teraz to mogę wyjmować z siatki.
A, a ślisko jest, co?
Yy, tak jakby, no, yy, przy, przymrużone, bo już jest wieczór.
Jest roska troszkę, no.
Wy właśnie widzowie możecie sobie zdawać sprawę, bo po raz pierwszy chyba nagrywam aż tak późno. Godzina dwudziesta pierwsza.
Tak, my właśnie z Rumunią tak odpadliśmy. W Omanie było tak, że niby jest ciepło. Graliśmy wszystkie mecze o jedenastej, o piętnastej.
No.
I z Rumunią ćwierćfinał graliśmy o dwudziestej pierwszej.
I było takie...
Tak, i była rosa i wszyscy w halówkach, wszyscy się ślizgali.
A tam jest, o właśnie, a o but? Turf?
Nie, korki. Zwykłe korki, lanki, no.
Normalnie możesz sobie... Ale możesz sobie... Czy ja mógłbym ubrać turfy? Mój komfort. To jest...
Tak, możesz wszystko, tylko do korków, nie?
Okej.
Miksów i tak dalej, wiadomo, nie, czy wkrętów.
Okej, to, to jest ciekawostka, bo sobie, bo tak właśnie widziałem dużo w korkach, ale bardziej chodzi o, czy o komfort twój.
Tak. Ja, mi się najlepiej w korkach gra, bo to wiesz, ja do prawej, do prawej, bomba, bomba.
Przyczepność. Tak. Nie jestem w stanie fajnie wyczuć momentu, żeby cię nie dziubnąć, tak jak tu jesteś i wmijasz mnie, tylko żebym, wiesz, jak ci chcę skrócić i pójdę do bloku, to wiem, że zgubię to.
No, z faulem. Jest taka ciekawostka. Tutaj jest pięć na dwa bramka.
No.
Na Pucharze Polski, Mistrzostwa Polski to samo. A na Lidze Mistrzów czy na Mistrzostwach Świata jest ta bramka cztery na dwa. Dla bramkarzy dużo lepiej, nie?
Wow. Moi drodzy, ja nie wiem, jaki teraz jest wynik, teraz wam się gdzieś tutaj pokażę obok, albo tutaj, albo tutaj przed nami i przejdziemy po prostu do kolejnej konkurencji. W formie przebitki, żebyście się więcej dowiedzieli o Norbim. Ja mam takie pytanie, to jest dla widzów i również do mnie. Dlaczego soka? Wiemy, co to jest, ale dlaczego?
Mhm.
Dlaczego wybrałeś sokę?
Dlaczego soka? Wypaliłem się na pewno na trawie. Na pewno się wypaliłem.
Okej, ale, dla, ale dlaczego? Znudziła ci się, czy...
Wiesz co, tu były też kwestie finansowe i tak dalej i też szatni troszkę, jak byłem w trzeciej lidze, za dużo tych meczy, co pół roku chodziłem na testy, chciałem się przebić, nie było dobrze, niby nie, zawsze wracałem do trzeciej, trzeciej ligi.
Mhm. Mhm.
Dałem sobie pół roku spokoju i pojawiła się soka, pojawiła się reprezentacja, Puchary Polski, Mistrzostwa Polski, wszystko poszło bardzo dobrze, pozytywnie i się zakochałem w tej dyscyplinie.
Mhm.
Naprawdę, no powiem Ci, no nie ma większej przyjemności niż tutaj granie na Orliku.
Okej. Cie... Ej, dobra, to jest ciekawe. Czyli stwierdzasz po prostu, że jest to nadal piłka nożna, ale całkiem inny rodzaj po prostu.
Tak. No,
Że tak jak masz, nie wiem, piłkę nożną trawiastą, masz futsal, masz beach soccer, masz tą wodną, to to jest kolejna już.
to jest, to jest najlepsze, co może być ze względu na tą dynamikę. No, ludzie kochają sport, znaczy ludzie kochają piłkę, dlaczego?
Okej.
No bo są bramki, są akcje, są różne sztuczki, są kiwki, no są piękne, piękne akcje, nie?
No.
Klepki i tutaj ta soka wszystko dostarcza, nie?
Podsumowuję tego faktycznie, bo to co nawet mówiliśmy, że jest to jest dynamicznie, jest tego dużo, jest szybko, na mniejszej odległości i jednak cały czas się coś dzieje.
Mhm. Tak. Tak. No słuchaj, no masz mecz, nie wiem, hit, kurczę, na Lidze Mistrzów jest zero zero po dziewięćdziesięciu minutach, no jak, nie?
No, no.
No tutaj tego nie ma, to jest, to, to na pewno się będzie rozwijało wszystko. No słuchaj, nawet Bartek Białkowski, bramkarz Championship, legenda Championship, mówi, że kurczę, znudził, znudziła mu się piłka, przyszedł tutaj, pokochał na nowo piłkę, nie? Jest z nami cały czas jako reprezentant Polski.
Wow, to jest To jest ciekawe, czyli w sumie wy teraz poznajecie też jakby nowy rodzaj piłki, a ja w sumie teraz to jeszcze raz bardziej i szerzej poznam, tylko teraz w drugiej konkurencji, która na pewno będzie pod ciebie.
Tak jest.
Po pierwszej, no no mercy, szybkie nóżki, <laughs> szybkie nóżki.
Tak.
Wam walnę spoiler, a ty już zresztą to wiesz wszystko. Wszystko dzisiaj jest pod ciebie, jeżeli chodzi o strzeleckie. Gadaliśmy zresztą nawet o tym, że dużo oddajesz strzałów z dystansu. Będę to bardzo dzisiaj chciał wykorzystać i teraz chcę po prostu sprawdzić twoją delikatnie kontrolę, czyli po prostu sprzedaję ci piłkę, przyjmujesz sobie, możesz sobie poprawić, no i tak jak większość bramek strzelasz, to po prostu ładunek.
Okej. Ładunek, nie? Ładunek z prostego, tak jest. No to co, zaczynamy, nie?
No i let's go, powodzonka. Ready?
Dawaj. Ajajaj. Ale jest ślisko, co?
Jest ślisko, jest mocno!
Kurde. A.
Wow!
Ajajaj. Środek, co?
O ja pierdolę!
No dalej, dalej zero, nie?
Wow! Ja chcę to w slow-mo! Raz tak zwany. Jeżeli chodzi o moc, jest to mało powiedziane, że jest.
Jest, nie? Tylko wiesz co? Ja wszystkie, ja wszystkie bramki, jakie strzelam, to właśnie siła. Lecimy dalej. Ajajajajajaj.
Wow! Ja pierdolę, ale to ma moc!
A, ładnie.
Widzowie, ja wam powiem tylko tak, że jak są te strzały mocne, to za każdym razem je, czy na ręce, czy na nodze je czuć.
Czuć.
Tak czuć. <laughs> Brawo, ja słabą wykładałem. To jest strzał ala wciągnięcie do bramki.
<laughs>
O, ja pierdolę. Ale ja nie mam czegoś takiego, żeby płynnie pójść na nią. Mam wrażenie, że muszę poczytać cię troszkę.
Siła jest, nie?
Kuźwa! Wow! To nie jest siła, to jest moc! Dobra, mam cię.
A! W końcu, w końcu. W końcu wchodzi.
Odbo- smoka odblokowałem, tak?
Tak jest. Pierwsza jest zawsze najgorsza. Pierwsze dwie, żeby wpadły.
To myślałem, że z perspektywy małej bramki out.
Potem
Nie wiem ile jest, ale...
wygrywasz.
Tak, proszę cię.
To już była koleżeńska. To już miałem taką większą pewność tego w interwencji.
Dobry bramkarz. Dobry bramkarz. Podstawy ma.
Dobre.
Ojej.
Na razie mnie rozkmina jedna łapie z perspektywy bramkarza.
No.
Czy powinienem ci krok wyżej skrócić strzał, ale wtedy mam krótszy czas reakcji.
No.
Bo jak dajesz te takie silne, mocne, bez szans. Dobra, kuźwa, jak...
Jedna. A, ładnie. Ale też skręcała, nie?
Tak, ale ła...
Ale ładnie, ładnie. Bardzo ładnie.
łapie się troszeczkę chyba w ustawieniu, że chyba wiem, co troszkę źle robiłem.
No.
Dobra, kuźwa, nawet, że po rękach.
Jest moc.
Szacun. Ja Wow.
Nie chciała wchodzić, kurczę.
Moi drodzy, od najlepszego zawodnika soka na świecie muszę się dowiedzieć, na kim się wzorujesz, jeżeli chodzi o piłkarza.
Na trawie jeszcze się wzorowałem na Barcelonie, na tiki-tace, Xavi, Messi, Iniesta. To było moje, tak, to było moje trio, no uwielbiałem, jak oni grali.
Okej, takie trio.
Po ziemi.
Okej, czyli team, Team Barcelona.
Tak, znaczy no tych trzech zawodników. Ogólnie jestem za Realem, ale <laughs> tych, trzy, tych trzech zawodników u, uwielbiałem, nie?
Dobra. No, aha, okej, dobra.
To co oni z piłką robili, jak fizycznie byli no niscy, fatalni można powiedzieć, a to co oni robili z piłką to coś niesamowitego, jak oni grali, to, to super.
Okej. To ciekawe, to ciekawe, to ciekawe, ciekawe po, połączenie, jeżeli mówisz, że faktycznie, że jest ten y, y, tutaj, że Barcelonka, a tutaj to jednak w sensie, że fan Realu, ale bardzo ciekawe i w sumie wszystko się zgodzi.
Tak. Tak. Wiesz co, uwielbiałem ich dwa tysiące dziesiąty dwunasty rok. To był ich, ich ten przełom.
To ja wtedy zaczynałem, ja wtedy też zaczynałem w sensie, że tak powiedzieć, moja pierwsza koszulka to był Xavi.
Tak?
Dlatego, ten, dlatego taki sentyment duży.
Okej. Okay. Tak, tak. Taki Xavi typowo Xavi właśnie był pode mnie, nie? Jeszcze jak na dużym boisku grałem, to ósemka, szóstka, idealnie też numery sześć osiem, Iniesta się przecież zmieniał, w reprezentacji miał szóstkę, więc ja to uwielbiałem, nie?
Okej. Okay. Mhm. Tak, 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 tak.
I, a teraz, kto jest moim idolem, to, to nie mam tak szczerze już takich idoli. Najlepszy zawodnik na świecie, też zapytałeś?
Tak, właśnie to, się, to miało być moje drugie pytanie i dobrze w sumie, że to mówisz.
Tak, najlepszy zawodnik na świecie. Yy, aktualnie, aktualnie myślę, że chyba Kylian Mbappé, nie?
Aktualnie.
To, co odpalił teraz.
Myślisz, tak, tak, tak?
Tak, myślę, tak uważam, no, że to, co ma gaz, to, co ma luz, to jest też coś, coś niesamowitego, nie?
I myślę, że to są taki pod twój styl? Taka uderzenie, szyb, szybki...
Mbappé, tak, to, to, to co on robi na trawie, to ja robię na soce, bo jest dużo mniejsze boisko, czyli szybkość, uderzenie i, i, i myślę, że, że tak, że to jest Kylian Mbappé, no.
No. Ustawiam ci teraz mały plac zabaw, wam zaraz to wyjaśnię i sprawdzę faktycznie, czy będziesz tym Kylianem Mbappé, tylko soka.
Tak jest.
Wam teraz to wytłumaczę. Jest pięć piłek, jak zresztą tutaj widzicie, trzy są ustawione zwykle, dwa są ustawione po slalomie, gdzie Norbi po prostu będzie sobie wysuwał, no i po prostu oddawał strzał. No pięć dosłownie, że egzekucji masz na wprost bramkę, no i ja sobie życzę powodzenia, bo z tymi mocnymi <laughs> strzałami to no, o godzinie dwudziestej drugiej myślę, że denty, denty, dentysta mi nie otworzy.
Powodzenia.
<laughs> Sobie pożyczę. <laughs> Ja nie wiem, czy jestem gotów.
Ready?
Tak.
Jak, jak, to, jak te piłki biorą i schodzą tak w dół, to jest fenomenalne.
Ajajajajajaj.
Powiem tak, nie wiem, czy ja tak chciałem. Wow!
Oj, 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 oj.
Dobrze, do, dobrze, że dałeś mi chociaż na jedną szansę.
A! Chociaż jedna, co? Fajna.
Wiesz, jakie mam zadanie na dzisiejszy odcinek?
No.
Chciałbym do tytki, tak, sobie złapać jedną piłkę. Póki Normiego nie ma, powiem wam, że naprawdę ja nie chcę jakoś koloryzować czy coś. Te strzały są przeciężkie. Idziemy z kolejną rundą.
Dobra, jedziemy druga, tak?
Czyli mam...
Konkurencja, znaczy no, druga seria.
Tak, jestem gotowy. Raz tak zwany. Wow, ale czuję na nodze.
Ła!
Dobrze, że wyjątkowo pachołki na moją korzyść.
Uff.
A! Moja.
A, chciał powtórzyć.
No!
W końcu!
Dynamicznie, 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 masz go.
A, i to właśnie ta przyjemna, co rozmawialiśmy.
A, tak nie lubię. Tak. Po co? Po coś się... A, duży? Tak jest!
A, ale pierwsza fajna. Dobra, Cristiano.
Jest! Tak, jestem gotowy. Dobra, to, to ja zawaliłem, pochyliłem się do przodu.
A!
Do tego nie doszedłem jeszcze, czy mam z tym szansę.
Uff. Ciężko takie szczury bronić.
Wow.
Przy tym.
Nie no, tu przy jednej, przy pierwszej wiem, że się źle pochyliłem, wywróciłem się, bo szedłem na plecy, bo wiedziałem, że mam za mało czasu na reakcję, ale te tamte to tak przybijam.
Wywróciłeś się. No. Okej.
Także moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja powiem tak, zbijam pionę. Ja naprawdę nadal jestem w szoku. Przyjechałem tutaj, tak sobie myślę, tak w sensie myślę tak, gość, w sensie wiadomo, nie mówię o tych ostrzelonych bramkach i to wszystko, że jeżeli chodzi o to osiągnięcie ogólnoświatowe, ale że jaka będzie różnica taka strzelecka, to naprawdę jestem taki w sensie zszokowany. W sensie, wiesz, takie Ultra pozytywne wrażenie całkiem jeszcze innej odmiany piłki nożnej.
Mhm.
O tak bym powiedział.
Tak, no mniejsza na pewno odległość i tak.
Tak. Dla mnie krótszy czas reakcji pod względem tych strzałów i to wszystko mówię, że nadal, że nadal jeżeli chodzi o u ciebie, no to wszystko wessanie w, bram, w bramkę to jest naprawdę wow.
Tak. Nie, no to, to jest ten plus właśnie Soki, że, że jest mała odległość, dzieje się wszystko dynamicznie, jest jakieś silne uderzenie, to no dużo się dzieje i dla widzów też to jest super, no bo widzą bramki, widzą, no sami zobaczą na odcinku, nie?
Dy... Tak, no właśnie to, to, to chciałem powiedzieć, że dynamika tego jest ultra mocna.
Że...
Jedyne teraz co w piłce wprowadzają to to, że bramkarz może trzymać mi piłkę, piłkę.
Tak, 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 nie sześć sekund chyba, tak?
To jest jedyne dy dy dynamiczne.
Tak.
Dobra, ja mam takie pytanie na koniec. Grasz teraz oczywiście, w sensie, że nadal, wiesz, w Soka masz takie pewnie, wiesz, osiągnąłeś teraz bycie w sensie, że najlepszym zawodnikiem, królem strzelców, ale co marzysz takie, taka górna półka, żeby osiągnąć w tym?
Mhm. Ja na pewno chciałbym wygrać Mistrzostwo Świata, które jest w grudniu z reprezentacją Polski.
Okej, no. To brzmi tak fajnie.
Tak, tak.
To brzmi tak...
Fajnie i mega do zrealizowania. Byliśmy teraz najlepszą reprezentacją, mimo że odpadliśmy w ćwierćfinale.
Okej.
To na pewno to bym chciał osiągnąć. Mistrzostwa Europy też może się uda w czerwcu.
Okay. Mhm.
Żebyśmy polecieli, to też wygrać. Chciałbym z reprezentacją wygrywać, nie wygrać raz Mistrzostwa Świata, tylko to ciągnąć. Tak jak było Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, że złote piłki dostawali po pięć razy, cztery razy.
I to, to teraz Soko pociągnąć.
I to jest takie moje, że chciałem to zrobić, nie? To był pierwszy plebiscyt teraz był, złotej piłki udało mi się wygrać.
Wow, ale to...
I to nie, że nie wiem, mam głowę w chmurach, że jestem gwiazdą, bo ja cały czas trenuję ciężko i marzę tak, żeby <laughs> i marzę, żeby zdominować to wszystko.
Potwierdzam, oglądam cały czas, potwierdzam. <laughs>
Po prostu jako reprezentacja, jako zawodnik, jako też klubowa, no jako klub, marzę, żeby to wszystko zdominować i, i żeby tylko było zdrowie, no i myślę, że to się uda.
Okej, no to to... Mhm. No to ja ci powiem ci tak, ja ci na pewno tego zdrowia życzę, bo wiem, że to jest bardzo ważne i osiągnięć tych, żeby to wszystko się, tak jak to wymieniłeś bardzo ładnie, to ja już widzę z tego takie, takie mini, takie, takie książki, że to tak fajnie potem to opisane po prostu.
Mhm. <laughs> Spełniło. <laughs> Tak, mogę Ci jeszcze powiedzieć, że jechaliśmy na pierwszy raz na Puchar Śląska i taki kolega z reprezentacji, Krystian właśnie Stanecki, zapytał mnie, czy będę królem strzelców tego Pucharu Śląska.
No.
Ja mu powiedziałem, że będę królem strzelców w tym roku Pucharu Śląska, Mistrzostw Polski, Pucharu Polski, Ligi Mistrzów, Mistrzostwa Świata. No przysięgam, że to była taka rozmowa i wszystko się udało osiągnąć.
Czyli, czyli jesteś słowny.
Więc wszystko jest do zrealizowania. Tak, wszystko jest do zrealizowania, byle było zdrowie i...
Za to naprawdę o tak, o tak, tak trzymam kciuki. E, wpadajcie oczywiście do Norbiego na wszystkie sociale, zróbcie tam totalną rozwałkę, bo naprawdę trzeba teraz trzymać kciuki, żeby to wszystko spełnił. A ja mam jeszcze takie małe pytanie od siebie, bo ja jestem zawodnikiem na trawie. E, czy kiedyś zagramy w sensie na normalną bramkę, albo w sensie, czy ty masz w planie, żeby jeszcze pograć tak w sensie gdzieś jeszcze klubowo, gdzieś coś tam, czy, czy już tylko w sensie, że skupiasz się tylko na sześcioosobowa?
Yy... Na pewno moim priorytetem będzie soka sześciosobowa, ale na trawie też, bo to jednak wszystko się przekłada. I wiesz, możemy też zrobić rewanż na duże ramki, nie? Dla mnie nie ma problemu.
Ja, jak nas nie wywalą stamtąd, to, to ja jestem za.
Tak, to zrobimy.
Jeżeli chcecie oczywiście to zobaczyć, to oczywiście wbijajcie tutaj. My jedziemy po sto tysięcy i trzymamy za Norbiego kciuki. No i widzimy się w kolejnym materiale na tym kanale. Yo!